Sebastian Wojtysiak, fizyka dla klasy ósmej. Witam w kolejnym filmie łącznikowym. Macie już za sobą czwarty moduł z fizyki w tym roku, a pierwszy z działu drgania i fale. Dowiedzieliście się troszkę o drganiach. Takie klasyczne przykłady drgań, wahadło i masa na sprężynie. Okres i częstotliwość są swoimi odwrotnościami. Warto znać te pojęcia i rozumieć. Jak mamy wykres drgania w funkcji czasu, to tak odczytujemy amplitudę, tak odczytujemy okres. No i zawsze będzie tak, jeśli mówimy o jakimś ciele, ciele, przepraszam, ciele drgającym, że energia kinetyczna zamienia się w potencjalną. Tutaj stosujemy zasadę zachowania energii mechanicznej. Oczywiście jest to pewne uproszczenie, ale o takich uproszczeniach mówimy w takim początkowym kursie fizyki, więc jeśli energia kinetyczna rośnie, to potencjalna maleje i odwrotnie. I pamiętajcie, że potencjalna to może być tylko potencjalna grawitacja, jak w przypadku wahadła matematycznego, ale to może być też suma potencjalnej grawitacji i potencjalnej sprężystości, jak w przypadku masy na sprężynie. Tymczasem zaczynamy nowy moduł, fale. Fale są blisko związane z drganiami. Tak naprawdę fale to jest szczególny przypadek drgania, o czym jeszcze powiem w filmie modułowym. I zobaczycie, tego typu wykresy, trochę inne, mogą być też takie, ale takie wykresy to są wykresy tak naprawdę będące fotografiami fali. Tak? Tu mamy X, tu mamy Y, dwa wymiary w położeniu. Jeśli sfotografujemy taką falę, o ile jest falą poprzeczną, to tak to będzie wyglądało. Jeśli jest falą podłużną, to jednak musimy trochę abstrakcyjnie to yy, analizować. I tutaj mamy tak zwaną długość fali. Znając długość fali, możemy obliczać prędkość fali. Takie wzory łączą ze sobą prędkość fali, długość fali i okres. To jest nie takie wcale proste, jak wygląda, żeby to tak na pewno zrozumieć. I nad tym się zatrzymam dłużej w czasie filmu modułowego. Tutaj na zielono widzimy pięć podstawowych typów fal, o których można co nieco powiedzieć. Jest to drgająca struna, fala na wodzie, fale świetlne, czyli elektromagnetyczne, a także fala w sprężynie i fala dźwiękowa. Tutaj oddzieliłem te dwa typy fal, dlatego że to są tak zwane fale poprzeczne, to są fale podłużne. I co jeszcze? Zjawiska falowe. To jest taki temat y, troszkę nadobowiązkowy, ale warto mieć o tym podstawowe pojęcie. Wiedzieli, że jest takie pięć zjawisk, którym ulegają wszystkie fale. Także to nie jest cecha typowa takiej czy innej fali, tylko wszystkie fale ulegają tym zjawiskom, nawet jeśli niektóre z nich łatwiej jest zademonstrować, powiedzmy, jeżeli chodzi o fale na wodzie, a inne jako fale świetlne, ale każda fala teoretycznie przynajmniej może ulegać tym pięciu zjawiskom. Najprostszy, czyli rozchodzenie się fali, propagacja, odbicie fali, czyli refleksja, załamanie fali, czyli refrakcja, interferencja, czyli nakładanie się fal oraz dyfrakcja, czyli ugięcie fal. O tym wszystkim w module piątym. Zapraszam do oglądania.